Cześć!
Co dzisiaj robimy?
Będziemy robić odciski.
Cześć! Odciski czego?
Kolorowy farbek.
Kolorowych farbek. Ale gdzie? Na stopie i na rączkach.
Na rączce.
Tam możecie mówić, do kamery.
Słoneczko jest żółte, pomidor czerwony. Niebo jest niebieskie, ogórek zielony. Żółty, czerwony, znam kolory, znam kolory, niebieski, zielony. Kurczaczek jest żółty, truskawka czerwona. Morze jest niebieskie, a trawa zielona. Żółty, czerwony, znam kolory, znam kolory, niebieski, zielony. Słoneczko jest żółte, pomidor.
Zrobimy takie do waszego pokoju. Ale jestem czysta. Wojtka nogę i Szymka nogę i Wojtka rękę i Szymka rękę. Zaczniemy od Wojtka.
Ja się to.
Wojtek, zrobimy jeden kolor. Wam będzie do pokoju pasował zielony. Taki zielony. I mama będzie miała taką pamiątkę. Dawaj no, Wojtek nogę. Dawaj mi nogę.
Co to jest?
Ale poczekaj. Już. I teraz tak. Noga. Tutaj. O. Mocno. O.
A ja?
I poczekaj.
Ja dam dłoń.
Poczekaj. Poczekaj. I teraz Wojtusia jeszcze rączkę. Dawaj Wojtuś rączkę. Tą.
Gila.
No.
Mama, ja chciałam ten dłoń.
Poczekaj, Szymonku. I teraz otwórz rękę mocno. I... Czekaj, czekaj. O tak, o tak, o tak, o tak, o tak. O tak.
Ja chciałam ten dłoń, mamo.
Mocno, mocno, mocno. I mamy noga i ręka Wojtusia.
Mama, mama, ja chciałam ten dłoń. Ja chciałam ten dłoń.
Poczekaj. Ty na razie też zielony, bo wam takie do pokoju będą pasować.
A czemu? A czemu?
Bo macie pokój z zielonym. Dawaj nogę najpierw, Szymek. Daj nogę. Gili, gili.
Ale tam jest klejon ten dłoń ma kółka. Gdzie?
A powiesimy na ścianie u was takie rysunki.
Może tutaj pomalujemy krejona.
I noga.
Mama, mogę pomalować krejona, mamo, proszę.
Noga.
Mama.
Poczekaj. I teraz rękę mi proszę dać. Tą.
Nie tą.
Tą. No dobra. To którą chcesz?
Tą.
<laughs> To dawaj.
Mama, mogę pomalować krejona?
Namalować?
Tak.
Ale to, żeby namalować Kseriona, to musimy się ręce umyć. I nogi.
Dobrze.
I cali się musimy umyć.
To ja się kleję.
Wojtuś też. O! I jest i Szymek. Tu mamy Szymka. A tu mamy Wojtusia. I super, ale mamy rysunków.
Trzeba iść umyć.
Zobaczcie. To co? Idziemy się umyć?
Tak.
Poczekajcie, stop. To chyba będzie na dzisiaj tyle. To teraz ładnie się pożegnamy. Tak wyglądała nasza zabawa. Fajnie było, chłopaki?
Tak.
To zróbcie papa. Pa, pa!
Pa, pa.